Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Viper i z góry sorry za szumy. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat wzmacniania petard kupnych. Weźmiemy sobie petardy dosyć słabe, najsłabsze jakie posiadam, cierne. Mamy tutaj pikolaczka od George'a, średniego pikolaka od George'a, od Komety takiego większego, od Hestii większego i od George'a takiego korsarza dużego. Wszystkie przerobiłem i pogrubiłem im korpus najtańszym sposobem, jak możemy je wzmocnić, jest pogrubienie najprawdopodobniej korpusu. Sprawdzimy, czy to działa. Tutaj jest pikolak pogrubiony. Tutaj mamy od Hestii korsarza, od Komety, od George'a i od George'a największym pogrubiony. Najpierw odpalimy sobie wszystkie. Najpierw będziemy odpalać małego, a później zaraz po nim odpalimy wzmocnionego taśmą i folią aluminiową. Zapraszam. Pierwszego przetestujemy pikolaczka od George. Często zdarzają się niewypały, więc może być niewypał. To będzie niewypał. Bardzo nieudana seria tych pikolaków jest. Na szczęście mamy więcej i przetestujemy sobie, zaraz odpalimy innego. Odpalamy pikolaka od George. Kolejny nie wypał. Jak to mamy do trzech razy sztuka i spróbujemy od razu odpalić tego uzbrojonego. Może szczęśliwie będzie należąco tym razem. Również nie wypał. Straszna seria tych pikolaków George wyprodukował w tym roku. Przeprowadzę ostatnią próbę. O, myślę, że będzie wypał. Tak wybucha pikolaczek. Normalny. A teraz spróbujemy odpalić go uzbrojonego. Folia aluminiowa plus taśma malarska. Odpalamy lądem. Czy wypali? Wypalił. Zadecydujcie, które było według Was głośniejsze. A ja zabieram się za kolejną petardę. Jest to średni pikolak z zestawu firmy George. No, to będzie również nie chyba. Chociaż.
Wybuch. Teraz odpalimy go uzbrojonego, również tak podobnie jak tamten, odpalany lądem. Oj, rozkręcił nam się przez ląd. Długi zapłon. Ja sądzę, że to był głośniejszy huk. Kolejne, co odpalimy, to korsarzyk od Komety. Teraz zbrojony. Wydaje mi się, że z powiększonym korpusem jest większy huk. I został tu korpus i zobaczmy, co z niego zostało. Myślę, że w taki sposób jest sensowne wzmacnianie petard. Teraz korsarzyk od Hestii. O, był dosyć słaby. Teraz ten sam, ale wzmocniony. Zobaczymy, czy huk będzie większy. Odchodzę za każdym razem na samą odległość. Ewidentnie głośniejszy huk. Zostały nam jeszcze dwie petardki. Duży korsarz od Hestii. Teraz. Zapalniczka teraz odmawia posłuszeństwa. No nie, zawsze coś. Już się pali. Dosyć głośny huk. A teraz zbrojony.
Także sami zadecydujcie. Tak wygląda zbrojenie petard. Można zrobić pewnie, że większy korpus, ale to już według waszego uznania. Myślę, że to jest sensowny sposób na wzmocnienie siły petard tanim, bardzo tanim kosztem. Ja się z wami żegnam na razie i zapraszam was na moją grupę na Facebooku, którą macie w opisie. Na razie.